Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Ponownie na moim kanale witam przede wszystkim osoby spod znaku wodnika w Waszym czytaniu na maj. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie, szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. No pięknie. Tutaj przede wszystkim zaznaczają się jakieś wyjazdy, mniejsze, większe. Być może wybieracie się nad morze, drogie wodniki, albo już jesteście, no bo majówka w pełni. Mm. Najlepsze, co możecie osiągnąć w tym miesiącu, to takie, mm, ja bym powiedziała, dostrojenie się do siebie. Powrót do siebie, powrót do domu, ale bardziej tego takiego wewnętrznego domu. To poczucie takiego spokoju, mm, kontemplacji, poczucie odpuszczenia, gdzie mm, możecie faktycznie odpuścić tą kontrolę i dać się ponieść temu, co przynosi życie. To takie poczucie, że płynę z nurtem tej rzeki i daję się prowadzić tej sile wyższej, w zaufaniu. No zobaczymy, dokąd Was to zaprowadzi, bo energia, no tak na dzień dobry, to ja bym powiedziała, Wam sprzyja w maju. Tutaj jakieś nowe pomysły, nowe, nowe możliwości, projekty, które być może wodnik właśnie będzie rozpoczynał. Dobry czas również, jeżeli chodzi o inwestowanie. Być może zdecydujecie się na jakiś, na jakąś inwestycję czy zakup nieruchomości, ale niekoniecznie, tak? To mogą być po prostu takie zakupy, które będziecie realizować, a które już od jakiegoś czasu planowaliście. Sprawy sądowe też tutaj nam się zaznaczają i być może postanowicie uregulować pewne tematy, pozałatwiać sprawy urzędowe w maju, które, no ale to może być związane właśnie z nabyciem jakiejś nieruchomości, z zakupem czegoś większego. A jeżeli czekają Was sprawy, słuchajcie, sądowe, no to tutaj ja bym powiedziała, że sprawiedliwość jest po Waszej stronie. Tu wodnik czuje się pewny, pewny swego. Mm.
Nie widzę tu strachu, jakiegoś lęku przed tym, co ma się wydarzyć. Może też część z Was podpisywać, yy, słuchajcie, w maju umowę. Yy, podpisywać jakieś nowe umowy właśnie. Czy to związane z, z pracą, czy z jakimiś innymi rzeczami. Mm. Panna mocno się zaznacza. Zobaczymy. Hmm. Co jest jeszcze najlepsze do osiągnięcia, to słuchajcie, uwolnienie się od jakiejś sytuacji, która, mm, która nie była dla wodnika dobra, która Was obciążała emocjonalnie. To ja bym powiedziała, zostawiacie to za sobą albo po prostu mm, przestajecie się tak przejmować. Przestajecie brać do siebie. To jest takie, wiecie, okej, ma, macham na to ręką i po prostu mam, mam to gdzieś. Zajmuję się sobą. I tutaj mocno w ogóle w maju możecie się skupić na kwestiach zawodowych. Ja bym powiedziała, tu jest wodnik, który manifestuje lepszą przyszłość, manifestuje, realizuje swoje, swoje marzenia, swoje cele, pragnienia, być może w obrębie jakiejś własnej działalności, własnego przedsięwzięcia, realizuje swoje projekty, skupia się na rozwoju osobistym, duchowym, choć bardziej tutaj ten rozwój osobisty się zaznacza. No i mówię, możliwe podpisanie jakiejś nowej umowy, dla niektórych możliwy awans, dobra, dobra sytuacja materialna dająca poczucie stabilizacji, bezpieczeństwa. No ale to wszystko wymaga pracy, wymaga nakładu i faktycznie w tej pracy możecie w maju spędzać sporo czasu. Więc w relacjach to może się trochę odbijać brakiem takiej, takiej równowagi. Na to uważajcie. Na to uważajcie i starajcie się zapewniać tutaj partnera czy partnerkę o swoich uczuciach. Ewentualnie rozmawiajcie, tak? Jeżeli to jest energia partnera, który, który, którego więcej nie będzie niż będzie, to, to rozmawiajcie, żeby w Was nie, nie pojawił się pewien niepokój. Tutaj rozmowa będzie kluczowa. Jeżeli będziecie rozmawiać ze sobą szczerze, to nic Wam nie jest straszne, tak? W maju. Szczególnie no, w takich relacjach poprawnych, tak? Gdzie jesteście razem, macie się dobrze.
i wszystko w miarę idzie w, w dobrym kierunku. Jedyne co, no to mówię, możliwe jest takie przeciążenie, przytłoczenie obowiązkami mm, i, i trochę taki mm, brak równowagi ze względu na, na to, że inne sprawy będą Wam, Was obciążały, tak? Pod względem emocjonalnym, być może pod względem fizycznym. Ale jeżeli mówię do wodnika, który w tej chwili nie jest w żadnej relacji, no tak jak powiedziałam, Wy mm, przekierujecie swoją uwagę w maju bardziej na rozwój, bardziej na y, sprawy związane z pracą i tutaj wodnikowi romanse nie w głowie, przynajmniej nie w maju. Oczywiście mogą się pojawić jakieś spotkania, możliwości do poznania kogoś nowego, to, to jak najbardziej tak, ale póki co nie widzę przy Was osoby, z którą moglibyście tu jakoś się dogadać, dograć, zgrać, o tak, w maju. Może być tak, że ktoś się kręci, z kimś się spotykacie, jest osoba, która Was interesuje albo którą Wy, którą, która się Wami interesuje i no i jest, ale właśnie w maju brakuje, tak jak w związkach mówiłam, tak tutaj też brakuje tej równowagi, tak? Możecie mieć poczucie, że ktoś e, za mało wychodzi z inicjatywą, że ktoś się nie stara, że ktoś jest nieokreślony i tak dalej, że ktoś nie ma żadnego planu i to może was, ma, może Was wkurzać, może Was irytować, że tutaj no niby jest fajnie, a z drugiej strony ja nie wiem, na czym stoję. I to będzie powodować, że wodnik będzie się po prostu dystansował od tej znajomości. To nie znaczy, że od razu zamykacie komuś drzwi przed nosem, ale mm, przestajecie działać, mam wrażenie. Wycofujecie trochę swoją uwagę z tej osoby i koncentrujecie się bardziej na sobie. Trochę na zasadzie, ok, zobaczymy, um, czy ta osoba przejmie tą pałeczkę. Tu oczywiście, czy ja bym powiedziała, że mm, znowu to, na co karty próbują zwrócić Waszą uwagę, to działanie, rozmowa, tak? Mm, trochę na zasadzie, że no albo w jedną, albo w drugą, tak? Rozmowa o tym, czego, mm, jak Wy postrzegacie tą znajomość i na czym Wam zależy. Bo może się okazać, że macie zupełnie inne priorytety i lepiej byłoby to zakończyć teraz, niż się angażować.
A może się okaże, że po prostu ten ktoś faktycznie teraz jest zajęty, ma dużo obowiązków na swojej głowie i tak dalej. No chyba że wiecie, że macie do czynienia z kimś, kto nie potrafi się określić i nie potrafi podjąć decyzji, no to, to chyba wiecie, co wtedy należałoby zrobić. W niektórych przypadkach wodnik już na początku miesiąca mm, być może będzie próbował odciąć się od pewnej znajomości. Trochę jakbyście mieli dawać z siebie tyle, ile ta osoba do tej pory dawała. Więc jeżeli dawało, dawała bardzo mało, no to tutaj yy, wiadomo, jak wodnik się zachowa. Nie widzę tu czegoś takiego, co miałoby świadczyć o jakimś gonieniu za kimś, yy, czekaniu w nieskończoność. Nie. Szkoda Wam czasu na takie zabawy w kotka i myszkę, na jakąś, na jakieś takie gierki. Wodnik chce konkretów. Po prostu. No, także taka energia. Taka energia, drogie wodniki. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.